O Queen of the Black zaczęło być głośno jakieś 3-4 lata temu, za sprawą oczywiście nanami chan, która ją poniekąd wypromowała. I od tego czasu sukcesywnie Julce udaje się pozostać w tym internecie w miarę na topie. Za sprawą oczywiście nieprzychylnych komentarzy oraz filmów komentarzy na jej temat, ale pomińmy. <laughs> Niecałe 5 miesięcy temu nagrałem o Julce poprzedni film i zobaczymy, co się od tego czasu zmieniło. Także witam was w kolejnym filmie i dzisiaj znowu skomentujemy osobę, jaką jest Julka, czyli Queen of the Black. Ale możecie teraz się zapytać, dlaczego nagrywam ten film? Czy jest to spowodowane tym, że przez ostatnie 2-3 dni mój stary film o Julce nabił prawie 10 tysięcy wyświetleń i jestem atencyjną kurwą? Tak, ale nie zmienia to faktu, że możemy sobie pokomentować, bo czemu by nie? Kiedy zobaczyłem, że wyświetlenia pod ostatnim filmem z Julką rosną, to szybko chciałem sprawdzić dlaczego, ale jeszcze szybciej się tego dowiedziałem, bo wszedłem na jej Instagrama i sprawa rozwiązała się sama. Okazało się, że Julka jest w związku z Filipem Zabielskim, czyli osobą, która ma bardzo podobny, o ile nie gorszy PR od niej. Problemem natomiast jest to, że Julka ma 17 lat, a Filip 24. Nie byłoby to dziwne, gdyby Filip był normalną osobą, a nie takie hado w internecie, zresztą słusznie. Bo w ostatnim filmie powiedziałem, że Mav, który był z Julką przez jakiś tam czas, chyba krótko, mógł być z nią po prostu dla sławy, żeby podbić sobie zasięgi na przykład, ale jak widać chyba plan nie wypalił, bo pod koniec lipca Mav miał 24,3 tysiąca subskrypcji, natomiast teraz ma 24,2. Co prawda na TikToku miał wcześniej 152 tysiące obserwujących, a teraz ma 197, ale większość jego popularnych TikToków jest o tym, że był kiedyś z Julką. Moim zdaniem w tym momencie to jest najbardziej cringe'owa para, jaka w ogóle mogła powstać na YouTubie. Nie ma chyba dwóch osób, które mają gorszy PR od nich w internecie, autentycznie. Julka, która popularność zawdzięcza Nanami-chan, Sexmasterce oraz Czuuxowi, no i oczywiście swoim wybrykom i tak naprawdę tym, że wybiła się na hejcie. I Filip Zabielski, który utworzył dom TikTokerów, sam mając 24 lata, zapraszając do niego Przemka Best Games, który nagrywa, jak sobie możecie się domyślić, gry, oraz dziewczynę Mateusza Chmielarka, <laughs> czyli drugiej najbardziej cringe'owej pary na YouTubie. Właśnie nie wiem, czy oni są jeszcze razem. Może tym razem to zerwanie jest na serio. Mam czasami wrażenie, że Mateusz Chmielarek rozstawał się więcej razy ze swoją dziewczyną niż Marcin Najman kończył karierę, naprawdę. Tam okolice 50-60 razy, coś takiego bym tak obstawiał. Jak sami widzicie, Filip Zabielski wstawił dość ciekawy film, także jeżeli chcecie, żebym go ocenił w kolejnym filmie, to dobijcie 10 łapek w górę i robię go jutro. A co? Zaszalejmy! Nie zapomnijcie dać łapkę w górę, subskrybera i to by było na tyle. Trzymajcie się i siemanko.